Cześć Koziorożce, tu Droga Duszy. Mam dla Was czytanie od duszy, co ma Wam do przekazania. Natchnęło mnie do tego pewne zdarzenie. Za każdym razem powtarzam to samo, <laughs> ale chcę, żebyście wiedzieli, że to nie było tak po prostu, żeby coś zrobić, ale po prostu coś mnie do tego natchnęło. Wiadomo, do kogoś ma trafić. Ten ktoś, do kogo ma trafić, będzie wiedział. No, będziecie wiedzieli, że to jest do Was, jeżeli nie, no to nie, ale ci, do których ma trafić, na pewno to trafi. Słuchajcie, odkrywamy. I macie tak, asa buław. Słuchajcie, jest to symbol odkrywania samego siebie i takiego samospełniania się na podstawowym poziomie. To jest taka was chęć wypalenia wszelkiej negatywności, wszelkich takich blokad i zahamowań i przeszkód, które hamują taki wasz potencjał, wasz rozwój. Macie jakiś talent, który powinniście wykorzystać w ciągu najbliższego roku, więc zastanówcie się, co jest w was i spalcie te blokady, te hamulce, bo jeżeli macie jakiś talent, to róbcie. Już któryś znak też z kolei mam, że macie ujawniać swoje talenty. Coś jest na rzeczy, bo świat potrzebuje ludzi utalentowanych, ludzi z pomysłami, ludzi kreatywnych. Także wracając do waszego czytania, no to właśnie jesteście jedną z tych osób i macie ujawniać swoje talenty. Pokazujcie, co potraficie i uzewnętrzniajcie to. Wypalcie wszystkie hamulce, które nie pozwalają wam wyjść z tym na zewnątrz, odkryć tych talentów, wyjść z tym do świata. Macie pozbyć się tego. I wy macie właśnie taką duchową odwagę i takie męstwo. Wy pogłębiacie swój charakter w takim życiowym, dzięki takim życiowym doświadczeniom. I macie świadomość własnych zalet, czyli wy już możecie wiedzieć o tych swoich talentach. Ale możecie, może coś was hamuje, żeby wyjść z nimi na zewnątrz. Dusza mówi: wyjdźcie, pozbądźcie się tych hamulców, one są niedobre. Wyjdźcie, bo świat potrzebuje takich ludzi. Podejmujcie te ryzyko, no bo no co macie do stracenia? No jedynie ktoś powie, że no, to mi się nie podoba, ale inny powie, czy pięciu innych, że kurczę, no to jest fajne. Albo jakiś, no nie wiem, kreatywny pomysł na biznes, na cokolwiek. To może być wszystko, absolutnie wszystko, nie wiem, na inny sposób tresowania zwierząt, czy tam, no może tresowania zwierząt, no może, no nie wiem, sadzenia kwiatków, no cokolwiek, to może być cokolwiek, inny sposób wypisywania recept, chociaż teraz są już elektroniczne, cokolwiek, wychodźcie z tym do ludzi, podejmujcie ryzyko i startujcie z tym.
Bo jak już mówiłam też wcześniej, talenty są dane po to, żeby je wykorzystywać. Wy jesteście zobligowani do tego, dostaliście te talenty z góry i wy jesteście zobligowani, żeby z nimi wychodzić, żeby nie trzymać tego wewnątrz. Odważcie się tylko. Odważcie się podjąć to ryzyko. Macie podjąć się takiego duchowego rozwoju, bo wy przez to się rozwijacie i wy zbieracie taką energię duchową, bo się rozwijacie, ale ona nie może wyjść, znaczy ona chce wyjść na zewnątrz, ale wy hamujecie ją. Nie pozwólcie, nie hamujcie się i to wasze wzrastanie będzie się objawiało przez tą waszą kreatywność, przez tą waszą jakąś sztukę, cokolwiek. I słuchajcie, musicie spojrzeć na wszystko obiektywnie i logicznie, bo to jest obiektywne myślenie, racjonalne. Macie dar takiego właśnie logicznego myślenia, racjonalnego, naukowego myślenia o tym, co jest zupełnie nowe. I może też Was z jednej strony to blokuje, bo Wy myślicie logicznie, macie pójść za sercem. Nie myślcie zbyt logicznie. To, co Wy dobrze przejrzycie, dobrą strategię obejmiecie. I niech to Was nie wyhamowuje. Obejmijcie tą dobrą strategię i pójdźcie za sercem. To Wam mówi dusza, słuchajcie. Wy umiecie opisywać rzeczy w taki bardzo zrozumiały dla innych sposób i inni bardzo dobrze to odbierają. To tak jak jest jakiś nowy produkt, który musi być opisany, żeby inni to zrozumieli, albo jakieś doświadczenie naukowe, które musi być opisane, żeby na przykład no inni, no może w szkole, może na uniwersytecie, no gdziekolwiek, to doświadczenie musi być opisane tak, ażeby inni to zrozumieli. I wy macie taki dar właśnie. Tak opisać coś, tak przedstawić jasno, logicznie i zwięźle, że inni to zrozumieją. Także to bardzo dobrze, to jest właśnie jeden z waszych talentów. Tylko niech ta logika i rozum nie hamuje tego waszego wyjścia z jakimiś talentami na zewnątrz. Macie zrobić to logicznie, jasno zaplanować i wyjść z tym na zewnątrz, iść tak czasem z porywem serca. I słuchajcie, wezmę dla Was kartę ze Starseed.
Co nam się tu pojawia? Star Ancestors. Gwiezdni przodkowie. To są takie ukryte, ja mam tu, ukryte sekrety, zaginione, zagubione szepty. I zajrzyjcie nieco głębiej niż to, co widać. To jest taka zaginiona, starożytna, nie wiem, czy widzicie, wiedza. I posłuchajcie podszeptów starożytnych cywilizacji, bo oni wiedzieli więcej niż my teraz. Mieli lepsze połączenie właśnie ze światem duchowym, z gwiazdami. I zajrzyjcie w głąb siebie i poszukajcie tam odpowiedzi, bo w naszej duszy jest pełno odpowiedzi, tylko zechciejcie się zagłębić i wsłuchać w nią. W waszym sercu jest zawarty cały mistycyzm. I jesteście wzywani do zmiany swojego punktu widzenia. Właśnie, nie ograniczajcie się tylko tym logicznym myśleniem. Musicie spojrzeć tak jakby na wasze talenty z innej strony albo na całą sprawę z innej strony i dać się porwać. I otwórzcie się też na wspomnienia waszej duszy, dlatego widzicie, macie się zagłębić. Macie się zagłębić w te wspomnienia duszy, kiedy żyliśmy w zgodzie z ziemią, z naturą. I wsłuchujcie się w swój taki wewnętrzny głos, bo nasza planeta teraz potrzebuje, no wiele potrzebuje. I musicie się zastanowić, co możecie dla niej i dla siebie, i dla innych zrobić dobrego. Zagłębiajcie się, bo jesteście takimi kreatorami. I zastanawiajcie się, co możecie dobrego zrobić. Pamiętajcie, zagłębiajcie się w duszę i być może wasz talent jest bardzo potrzebny tu na ziemi, tu i teraz. Zastanówcie się, zagłębcie się w swoją duszę i wyjdźcie, jeżeli macie talent, wyjdźcie z tym do ludzi. Słuchajcie, nie siedzieć w domu, nie dusić talentów w sobie, tylko ruszać do przodu. Pozdrawiam, buziaki, pa pa.